Szanowni Państwo, najnowsze informacje, słuchajcie, zapewne widzieliście film z Hiszpanii o plastikowym śniegu. Słuchajcie, w Polsce też mi napadało tutaj, zobaczcie, plastikowego śniegu. Zaraz się o tym przekonacie. Spójrzcie, biorę tutaj plastikowy śnieg, który się nie topi i pali się jak plastik. Zobaczcie, co teraz zrobimy. Plastikowy śnieg. Cholera, co za czasy. Już, zapalniczka norweska od szwagra z różnymi... Ty, spójrzcie, on się pali jak plastik. Nie topi się, nie kapie. Wielka sensacja. Co za czasy, żeby śnieg plastikowy padał. Matko Bosko i wszyscy święci. Naprawdę się nie stopił. Zaczął się palić jak plastik. Moi drodzy, obejrzałem ten film, który wzbudził u was taką sensację. Plastikowy śnieg, ludzie. Czy wyście już powariowali naprawdę? Chcecie stopić zapalniczką zamarzniętą pigułę? To nie jest plastik. W ustach topi się jak zwykły śnieg. Smakuje wybornie, najlepsze, jak najlepsza woda mineralna. Nie wiem, kto i dlaczego zrobił ten film. Kto i z jakich powodów go rozpowszechniał. A to jest czysty kretynizm, ludzie. Czy wyście powariowali naprawdę, czy już ta plandemia pomieszała wam zmysły? Co wy robicie? Co wy robicie? Nie protestujecie, tylko nagrywacie i publikujecie, rozpowszechniacie jakieś bzdurne filmy o plastikowym śniegu. Opamiętajcie się. Na razie.